Dzień dobry, cześć i witam serdecznie, no to ja, fansim. Namówiliście mnie do powrotu znowu do serii Emergency cztery, także e, niech się stanie, e, słuchajcie, słowo, które zostało powiedziane gdzieś tam wcześniej i zaczynam w takim razie rozgrywkę. Zaczynam od Sochaczewa dzisiaj, także zapraszam na, słuchajcie, Sochaczew. Muszę sobie też przypomnieć, e, jak tu się grało, bo oj, dawno, dawno mnie już tutaj, e, słuchajcie, nie było. Mamy pierwsze zgłoszenie, które wpada właśnie.
Halo, ratownictwo medyczne, w czym mogę pomóc?
Ratownictwo medyczne. Mamy zatrzymanie oddechu, słuchajcie, u jednego z członków sochaczewskiej społeczności. Także wysyłamy, wysyłamy to, co mamy, <laughs> czyli straż pożarną może być potrzebna. Karetka tu jest podstawowa. No podstawowe są tylko i wyłącznie. Także wysyłamy, dawaj. Może dojedziesz, może dojedziesz. Słuchajcie, no dawno nie było. Jak widzicie, widzicie w informacjach, w wiadomościach, no ostatnio wiele w Polsce się również dzieje co do takich sytuacji kryzysowych. Ostatnio wybuch w budynku, gdzie osiem osób zginęło. E, dokładnie wczoraj, co tam się wydarzyło w Warszawie, słuchajcie, wyciek e, gorącej wody, wrzącej wody, słuchajcie, z rur. Duża akcja też służb, również Straży Pożarnej, Policji, chyba jedna osoba poparzona, także coś tam się dzieje, jak widać w realu, ale tak samo ma to swoje odzwierciedlenie, jak widzicie, też tutaj w wirtualu, czyli właśnie w wirtualnym rozgrywce, co daje nam, jaką nam daje możliwość właśnie, już jeżdżę, jeżdżę karetka właśnie w takiej grze jak Emergency cztery. Także no wracam, wracam również na te łamy i słuchajcie, będziemy e, częściej się spotykali w Emergency. Jedzie po trawniku, to i dobrze. Może tutaj dojedzie do tego poszkodowanego. Kareteczka, jesteśmy e, na miejscu. Muszę sobie mocno poprzypominać, co i jak tu się robiło. Mamy już ratownika medycznego. Niech on przystępuje do działania. Stan jest w miarę stabilny, ale no dosyć ciężki. E, przygotujemy sobie nosze. Ja muszę tylko przypomnieć sobie, jak to się to robiło. Mamy karetkę podstawową. Otwieramy drzwi. Dobra, mamy tutaj też jakieś oświetlenie, z tego co pamiętam. Oświetlenie na boki. I teraz spróbuję podjąć, podjąć noszę.
Dobra, mam już noszę, zaraz zobaczymy, czy ta osoba, która jest no, w jakimś tam stanie zagrożenia zdrowia mocnego, czyli ona była bez oddechu. Widzę, że tutaj już ratownik niezłe czynności wykonał przy tej osobie. Ona nadaje się już do transportu, także zabieramy panią, czy pana, nie wiem, nie widać, ciężko powiedzieć, kto to jest. To może inaczej. <clears throat> Ty sobie odejdź. A my musimy tak jakoś natrafić, żeby... O, <clears throat> no właśnie. Eee, tak i tak. O, dobra. Teraz zatrybi. Teraz to zatrybi. Spoko. Także chłopaku, wsiadaj do am- ambulanca. Ty byś może wziął to, co? Nie dasz rady? Dobra, torbę zostawili chłopaki. Mam jeszcze tego ratownika jednego. To ja bym go jeszcze poprosił na zewnątrz. Jeżeli jest taka opcja. Drzwi już pozamykamy do środka, żeby się nie wychłodzało. Dobra. A gdzie jest ten typek? Weź no wyjdź, chłopie. Personel na zewnątrz. No torbę zostawiłeś. Ty to nie. Ty to wsiadaj. Kurna, zostaw tego. Słuchaj, zapomniałeś torby. No, widzę, że się nie da. Dobra, trudno. Torba, torba zostanie na miejscu. Pogotowie tutaj w Sochaczewie jest bardzo bogate, więc myślę, że nic się nie stanie, jak ta jedna torba zostaje. Dobra. Jest sygnalizacja i zapierdzielaj na pogotowie w takim razie do szpitalnego oddziału gdzie? Ratunkowego. Dobra, powyłączaj jeszcze te oświetlenia boczne i już możesz jechać. Także zaczynam od początku, słuchajcie, serię całą. To znaczy ona będzie kontynuowana jako numer kolejny w tej mojej nomenklaturze emergency. Widzę, że się mota nie może wyjechać. Natomiast jak gdyby cała kampania została od początku utworzona bez zapisów, bez zapisów. Widzę, że i ładnie działają tutaj w tym kierunki. Nawet włącza kierunki ten kierowca, ale nie wyłączył chyba. Nie, wyłączył. Wyłączył, wyłączył. Dobra, to są obrysóweczki. Nie ustępuje pierwszeństwa. Do mandatu go, kurna, słuchajcie. Ten niebieski. Taki typek. Dobra, a co my tutaj mamy? A, że tutaj torba została. Ty, a ta druga osoba? Ty, tu są dwie osoby chyba.
Ta druga osoba też, czy nie? Chyba ta, co leżała. Nie wiem, czy to jest... Nie, no też jest chyba. O kurczaki, to trzeba wziąć jeszcze jedną karetkę. Tutaj na miejsce. Zadysponować. Ja myślałem, że to jest tylko ta jedna osoba, ale to jest jeszcze jedna. Tylko że ona stoi. Ona bez braku oddechu stoi? E, to mocna jest. Wytrzymała. Pytanie, czy coś do nas ruszy, czy nie. Zaraz zobaczymy. Zaczynamy dzisiaj od y, trochę takiej właśnie medycznej interwencji Emergency. Tutaj pamiętacie? Kto oglądał stare odcinki Emergency, to widział, kiedyś tutaj miałem pożar wielki. Oj, tutaj się jarało i to grubo. Na tym straganie. Pamiętam, to było zabawy mega. Się praktycznie całość spaliła tego, tego tutaj Majdanu. Jedzie druga karetka, dobra. Ale ciekawa sprawa, bo nie podejrzewałem, że ta druga osoba też jest poszkodowana, ale na minimapce jednak widać, że jest. Także ta torba może się jeszcze przydać za chwilę. E, to był mój błąd. To był mój błąd. Nie zauważyłem tak tej drugiej osoby. No. Ale już, już, już. Robimy co możemy. A jednak, a jednak, czyli nie, karetkę od, odsyłamy do koszar, że tak powiem. Jak to się da. Dawaj, wracaj, zawracaj. Wyłącz sygnały i wracaj sobie do, do swojej bazy. To chyba sygnalizuje jednak, że to jest ta torba pozostawiona. Da się to usunąć? O, tak. <laughs> Spoko. Torbę już można ją usunąć, już jej nie ma. Na minimapce. Tu jest stacja pogotowia. Tu sobie karetki stoją. Obsada tu trzyosobowa. Niby też. No dobra. No i fajnie. Eee, Coś mi się wydaje, że tutaj była taka opcja kiedyś wzywania mm, tych lekarzy, tych ratowników, ale... Hmm. No ale cóż, yy, nie pamiętam, jak to się robiło. A tutaj, zaalarmuj zespół, dobra. A tu jest specjalistyczny, tu jest S K, tu jest P. Dobra, już teraz będę pamiętał. A jaki specjalny zespół wzywałem z tego, z skąd? Z Iłowa, a tu jest Paprotni. A widzicie, czyli zupełnie z innych miejsc wzywałem. Eee, teraz tylko chciałbym zobaczyć, czy coś jest e, z policji, ponieważ ja tego za bardzo nie widzę. No dobra.
Zgłoszono pożar. Przyczyna nieznana.
O, no to mamy pożar.
Ugaś wszystkie płomienie.
No to mamy pożar. No to mamy pożar w jakiejś altance, coś takiego. Dobra. No to dawaj, Sochaczewie. Sochaczewie, jak tutaj było? Tu się y, odkrywało dach, zapalało się światełko. Eee, nie, światełko się gdzieś zapalało tutaj. O. To y, bierzemy sobie zespół dwadzieścia jeden.
Zastęp dwadzieścia jeden, wyjazd do zdarzenia.
No dobra. Jedziemy, dawać chłopaki. Mamy jeden zastęp na razie, proszę bardzo. Gdzie są te drzwi? Otwórz je. Dobra, drzwi się już otwierają do remizy. To jest jednostka. Do jednostki. I chłopaki zaraz powinni być już poprzebierani. Oni sobie sami wsiądą? Tak. Sami wsiadają. Brawo. Jeszcze jeden chłopak. Dobra. Tutaj pamiętam, że się uruchamiało silnik. Um, I chyba było coś takiego jak wyjęć na zewnątrz, czy nie? Załączamy światła, dobra.
dziewięć dziewięć osiem Sochaczew, dwadzieścia jeden wyjeżdża do zdarzenia.
Przyjąłem.
Dobra. Gdzie jest, gdzie jest ten pożar? Gdzie jest ten fire? Tu jest fire. Dawaj, tu będzie najbliżej. Jadą. Jedzie jeden zastęp, słuchajcie. Na razie osób poszkodowanych tutaj nie widzę, co prawda. Jest ciemno, także mamy takie trochę warunki prawie jak zimowe. Ponieważ jest o wczesnej porze, już jest ciemno. Co prawda trzecią godzinę w nocy mamy, ale... Dobra. Ty, a ja włączałem ci sygnały, chyba nie? Dawaj, tutaj wjeżdżaj. Będziesz miał bliżej. Dobra, są już na miejscu. E, wysiadka.
Sochaczew dziewięć dziewięć osiem, dwadzieścia jeden na miejscu, zajść na rozpoznanie.
Oświetlenie, dawaj na jaśnicę.
Sochaczew zrozumiał.
Dobra, jakiś kierowca jest. Dawać węże, brać węże. Albo załóż może chłopaku te aparaty. Aparaty, panie. Dawaj, tą na jaśnicę da się obracać? Chyba się da, nie? Jak to się świeciło? E, ty masz to podnieść, kurna, a nie opuszczać. Dobra, są w aparatach już? Jeszcze się ubierają. Dobra, dwóch mamy. Strażaków tutaj. Wybierzcie te wężyki. Pę, pę. Gdzie macie wężyki? Dobra, który ma ten aparat jeszcze? Ten ma. Też bierz wąż. Ale się pali, kurna. Altana się jara. Dawaj, podłączaj się do tego. Dobra. Lecisz tu. Dawaj jeszcze rozdzielacz. Ty bierzesz... Miałeś wziąć węża. Gdzie masz tego węża? Dawaj tu, podłączaj się. Ty leć też po węża. Ty! Nie, ty tu będziesz gasił. Ty dawaj, do autopompy.
Dobra, ty masz węża, dawaj tutaj. Odkręć wodę! <laughs> Kurna. Gaś! Stary, gaś. Ty, czemu on nie może gasić? Co tu się dzieje? O, teraz będzie chyba. O, poszły konie po betonie. Dawaj, gasić. Dobra, tu jest jeszcze typol jeden. Tu też bierz węża. Pamiętam, że te samochody w Sochaczewie miały chyba poziom wody. I ten poziom wody chyba faktycznie działał. Mm, szukajmy jakiegoś hydrantu. Szukajmy jakiegoś hydrantu. Jest. Znalazłem. Dobra, tu jest. Dawaj, podpinaj się. Będziemy mieli zasilanie. Teraz zobaczymy, czy ta woda... O, ten to w ogóle gasi z hydrantu, ty. Muszę zobaczyć, czy ten... A właśnie, samochód już... Nie, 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 tylko tutaj podłączaj. Zaraz samochód nie będzie miał wody. Całkowicie. Będzie lipa. Lipton będzie. Dobra. Jeszcze odkręć. Ty, typek. Odkręć to, tak. Ale się jara. Mamy i pożar normalnie. W emergency jakby pożaru nie było, to by było totalna lipa. Dobra, czy już poziom wody będzie wystarczający? Yy, ty, gościu, idź po, idź po węża. Idź jeszcze po węża. O, tutaj częściowo się udało ugasić. Zrobimy jeszcze jeden myk. Spróbujemy albo stąd, albo stamtąd puścić jeszcze jeden yy, odcinek i puścimy, a niech się przejedzie O S P. Weźmiemy ich jakimś starym jelczem. Oni nie, ma, nie mają jelczy. Nie mają jelczy, dobra. Eee, to o, jest taki jelcz. O, dawaj. O S P weźmie, wezwiemy jeszcze, niech przyjedzie. W razie czego niech się przejedzie. A tutaj tym jednym strażakiem spróbuję się podłączyć. I jeszcze tutaj może. Da radę? Nie. Tu nie da radę. Nie da rady. Patrzę jeszcze po hydrantach. Tu hydrantów już nie ma. Dobra, to przejdź może tutaj. I dawaj na tą stronę.
Sochaczew dziewięć dziewięć osiem zgłoś dla Teresina.
Dobra, O S P jedzie. O S P już jedzie, słyszycie?
Zgłaszam się. Słuchaj, Teresiu, udaj się alarmowo ciężkim do Sochaczewa.
Ty, słuchajcie, nie da rady, nie da rady. Muszę sprzęt schować.
Przyjąłem, czekam na kierowcę i wyjeżdżamy.
Dobra, ten będzie w zapasie ratownik, jakby coś tam się stało, to będę miał go do dyspozycji. No może tą altankę uda, uda mi się ugasić jednym. Zastępikiem jeszcze O S P wypuścimy. Widzę, że osób poszkodowanych nie. No i bardzo dobrze.
Policji w sumie to jest niepotrzebne, bo to na posesji się jakiś tam pali. Domek taki nawet ładny, dwupiętrowy. Z garażem jakimś takim na dole. Myślę, że oni dadzą radę. Jeszcze O S P mi tu dojedzie. Myślę, że zaraz to chłopaki złapią tutaj i, i ugaszą.
Sochaczew dziewięć dziewięć osiem, siedemdziesiąt osiem kierownik zgłasza wyjazd.
Dobra, jedzie O S P. Zanim oni to dojadą, to trochę minie.
Prawidłowo.
A pożar, wydaje mi się, zaraz będzie opanowany. No! Udało się! Brawo! O to chodzi, tak? Jest akcja pięknie zrobiona, ale mi się udało w pierwszym odcinku. Dobra. Zakręć hydrant. To już zostaw tą autopompę, już nie wyj, nie wyj. Odłączamy. Dobra, teraz jeszcze by ten odcinek trzeba było zwinąć. O, jak się to zwijało? Teraz zobaczymy. Najpierw niech oni pochowają sprzęt do środka. Oho. Dobra, mamy kolejną, kolejną rzecz.
Straż Sochaczew, słucham.
Wypadek drogowy. Plama olejowa. No jest, jest plama olejowa. To taka dosyć duża. Dobra, dysponujemy kolejne, kolejną jednostkę. Kolejną jednostkę zrobimy sobie. Mm, nie wiem, co ona posiada na wyposażeniu tego samochodu. Tak naprawdę. Dobra, zrobimy sobie czterdziestkę, niech poleci. Tam do tego i plamy.
Uwaga, zastęp czterdzieści, wyjazd do zdarzenia.
Dobra, oni już lecą. Dodatkowo policyjka, policyjka i będzie mi pomoc drogowa potrzebna. Też na miejsce tego zdarzenia. Tylko dlaczego mi się nie otwiera ten? E, coś tu się popitoliło.
dziewięć dziewięć osiem czterdzieści, zgłoszenie wyjazd.
Dobra, już jedzie, czterdziesteczka.
Przyjął dziewięć dziewięć osiem.
Dobra, włącz sygnały. Czemu tak? Dobra, oni już chyba jadą, tak. E, policja, policja. Nie będzie potrzebna. Jeden samochodzik, jakiś taki zwykły. Kijanka może być. Tutaj do zabezpieczenia miejsca. I od razu jedna lawetka będzie na pewno potrzebna, na razie na boku. Dobra. E, przenosimy się szybciutko do tego pożaru.
Dobra, oni już jadą, natomiast szybko do tego pożaru, żeby to pozwijać wszystko. Ło, panie, ty tutaj już się porozbieraj. A ty daj, dajesz radę tutaj zwinąć to? Nie, stary, nie idź tam. Kurna, jak tu się robiło to, żeby... Tu jest odkręć hydrant. A odłączyć to? No, tutaj fansim ma problem z tym. Dobra, przenosimy się do Jelcza, to odsyłamy. Wracajcie, nie będziecie potrzebni.
Sochaczew dziewięć dziewięć osiem do siedemdziesiąt osiem Teresin.
<laughs> Znowu zamieszanie, znowu na zamieszanie na Sochaczewie.
Będę wracał do remizy.
Proszę stanąć z boku. Gdzie się tutaj pan wpierdziela?
Sochaczew przyjął.
trzydzieści siedem czterdzieści na miejscu.
Dobra, jest policja na miejscu również.
Prawidłowo.
Zrobimy sobie coś takiego, że policja tutaj podjedzie. O, zabezpieczy sobie tutaj ruch. Tutaj jeden pan policjant, tutaj drugi i przekierowujemy mm, pojazdy. Dobra. E, ponieważ ta plama jest dosyć duża, to weź no przejedź tutaj. Dobra, niech tak będzie. E, teraz tak, co mi będzie potrzebne? Będzie, ty bierzesz sorbent z wozu, a ty bierzesz łopata. Jest jakaś łopata? Jest. Dobra, także mamy to zabezpieczone. Ten sorbentem e, dajesz, sypiesz tutaj. Ty masz miotłę i ty to samo. Oj, nie to, nie to, nie to ma, chłopie. A ty bierzesz co innego. Bierzesz mietłę. Bierz no mietłę. Dobra, ty sypiesz dalej. A ty już zamiataj. No i tak pójdzie szybko, panowie. Tak pójdzie szybko. Tu jest chyba ten wyciek cały. A ty już ładuj samochód.
Dobra, i to będzie chyba z tego wycieku tyle. Także prosta sprawa. Pożar z... zażegnany. Dobra, ty już możesz wracać. Oni już sprzęt zwijają. Policja już w zasadzie ruch będzie mogła puścić zaraz. Także wsiadajcie. Wy się też wsiadajcie. I tutaj jest taka opcja, że ty masz skrytki pozamykać. O, pamiętam w Sochaczewie tutaj zawsze był taki problem. Wszystko żeś pozamykał? No to jak pozamykałeś, to wsiadaj. O, <laughs> kurna. Coś ty zrobił. Jeszcze raz. <laughs> Dobra, wracajcie. I wy też wracajcie.
Sochaczew dziewięć dziewięć osiem czterdzieści wraca do koszy.
No, także słuchajcie. Udało się ogarnąć dzisiaj dwie, dwie rzeczy. Trzy tak naprawdę. Same zielone. Także nikt mi tu już nie zarzuci. Pan z tym źle zrobiłeś, kurna. Nawet dobrze zrobiłem. Gdzie to zaproszenie ognia było? Tutaj było chyba, nie? Tutaj muszę zaraz pobawić się z tym, jak to wszystko podpinać. Dobra, słuchajcie, ja was dzisiaj żegnam. Oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. Wyszło ponad dwadzieścia minut odcinka, także macie coś również na jeden dzień oglądania na kanale. Także pozdro, słuchajcie, widzimy się w następnym odcineczku z Emergency cztery, ale coś innego zrobimy niż Sochaczew. Ale Sochaczew bardzo fajny, na pewno tu wrócimy. Także pozdrawiam, miłego dnia życzę oczywiście i trzymajcie się, siema, hej!